Mamy już skoszone prawie to pole i powiem wam, że jestem zadowolony. Pełny zbiornik już na dachu było, cztery razy objechał dookoła. Czyli porównując inne lata, to dobrze. No i pszenica ładno, grubo. Fakt, że już koloru nie ma takiego, jak powinna mieć, ale wygląda to ładnie. Łan też dobrze się prezentuje, nie było jakiś tak, nie wiadomo, tam od brzegu z dołu, hej, glina tam wypoliło wcześniej, ale tak to kłosy nabite. Zobaczymy, jak wyjdzie w porównaniu do e, Katie, Katium. <clears throat> Na razie jestem zadowolony tutaj. Zobaczymy, czy będzie drugi zbiornik pełny. Jak będzie, no to plony rekordowe. No ale w tym roku też zastosowałem trzeciodawka. Nigdy tego nie robiłem. Pierwszy raz zabieg trzecio, trzeciodawka. No i te trójka też, nie? Też zawsze u mnie bez te trójki. Tylko no tutaj ta pszenica chce sobie zasiać w przyszłym roku jeszcze raz, bo to jest yy, po kwalifikacie, więc pełna ochrona poszła, jak zrobiłem, no to zrobiłem wszędzie. No i myślę, że te pszenice jednak w tym roku oddają. Wejdziemy na kombajn jeszcze. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. No kłosów na pewno jest tyle, co ma być. To jest pszenica po kukurydzy, keramik, no nie wiem, tutaj się około czterysta sztuk. I łan jest taki, jak powinien być. Jeszcze tam, no dzisiaj nie pokoszymy za dużo do wieczora, bo zaś ma padać, ale tam koło gospodarstwa sprawdza ta ilość kłosów, bo to mnie ciekawi. No tutaj widzę, że jest tych kłosów dużo. Że jest tako gęsto ta pszenica. Bo niektóre, no to potem tracą te rozkrzewienia i jest rzodkawo. Wszystko wygląda ok, nigdzie się nie sypie. Sprawdzałem straty, bez strat. Wszystko jest dobrze, o byle bez żadnej awarii i żniwa przebiegną szybko. Byle pogoda też będzie. Czekamy na pogodę, no w przyszłym tygodniu ma być już niby taka pogoda, jak powinna być. Bo tutaj jeszcze niektórzy rzepaki nie mają pokoszone. No mi się udało akurat, miałem też szczęście, że, że i był suchy i mało, mało porośnięty, bo miałem dwa przecinek trzy procent zanieczyszczeń. No i na tym <clears throat> drugim, co już ten spolony, no to tam <coughs> trochę więcej, bo tam e, potrącili mi sześćdziesiąt pięć złotych, sześćdziesiąt sześć złotych. No ale tego było półtorej tony <coughs> z pół hektara, czyli nie wyszło źle. No a reszta zmulczowałem mulczerem i coś jeszcze zostawiłem do doschnięcia. Idziemy na kombajn, zobaczymy, jak tam <coughs> w zbiorniku.
No ładnie. Pełny nie będzie, ale taki do, solidne trzy czwarte jest. No, ładnie. Czujnik zasypany. Na przodek.
Dobra. To skoszymy i zostaną jeszcze u mnie dwa dni koszenia. Dzisiaj skoszymy u mnie. <clears throat> Dookoła więzienia jeszcze. Pewnie coś ujka jeszcze. No, także header się odpinał dość szybko, ale trzeba odpinać zawsze. Jest siedemnasta dziewięć, no to u mnie do dziewiętnastej, bo zanim zajedzie, zanim co. Tak, drutek jest. Zawleczki już nie ma.
Jest.
Kaj. Aha. No i tak do stodoły teraz nie dową.
Okej.
Bo to on do siocio, od Marioli też.
No. No.
To muszę pierwsze se ubrać, a potem wyda dopiero.
Dobrze, no chyba, ale jakby, jakby głową nie.
Jadymy wysypać. Ile tam do końca jest? Do końca, do słupa. Żebyś...
To jedzie w
No.
Idź mi tamta zapiąć. Idź mi tamta pomóc zapiąć. <clears throat> Tamta mi pomożesz zapiąć.
Nie wiem, co ty gadasz.
Że możesz umyć se uszy. Tamta przyczepa mi pomożesz zapiąć. No na polu. U ciebie w izbie. Ja pierdolę. <clears throat> Pytania. Jeden zbiornik jest już na przyczepie, zaraz będzie drugi. Ale kurde, coś się zatyko na sitach. Pierdolony kombajn zajebany. Tu już